Cześć wszystkim, tutaj wasza codzienna dawka lekkiego uśmiechu i zażenowania zwójka, rzucającego suchymi żartami. Mam nadzieję, że czujecie się dobrze. W tym odcinku będziemy analizować wasze sny, ale na początku parę małych rzeczy. Może zacznijmy od mojego ogłoszenia. Pierdzące koty, harmoniki, kotopierdy. Słuchajcie, wczoraj rysując kotopierda rzuciłem pół żartem, że jeżeli ktoś płaci 1000 złotych na cele charytatywne otrzyma ode mnie kotopierda, którego narysowałem. To jest... Wyjątkowy NFT, istniejący w specjalnym programie Microsoft Paint. No i wiecie co? Chyba z pięciu osób już to zrobiło. Także jeden z następnych odcinków w ciągu pewno 3-4 dni poświęcimy na rysowanie dla każdego jego dedykowanego. NFT w wpęcie, kotopierda, i będziemy drukować specjalne certyfikaty, które również otrzymacie, żeby potwierdzić, że to jest wasz własny rysunek w pęcie. nikt, kto będzie oglądał ten odcinek, nie ma żadnego prawa go skopiować, screenshotować, nie wolno robić takich rzeczy, to będzie wasze. Także, jeżeli ktoś jeszcze chce wpłacić tysiaka, jeżeli nie wiecie, na co może być na przykład zbiórka się Pomaga z Ukraina, może być też inna, jeżeli wolicie. Link do tej zostawię w opisie. Także do dzieła! Nie wierzę, że udało się w ten sposób zebrać już jakieś 5000 tysięcy złotych. Okej, okay, z takich innych rzeczy, właśnie zobaczyłem, że na grupce, ta grupka jest w ogóle dość martwa, bo korzystamy z Discorda, ale ktoś chyba narysował komiks o moim śnie Władca Pierścieni w rolach głównych Goryl. I to jestem ja, idący do kina, widzę nowy film o Władcy Pierścieni, cudowne. O mój Boże, ale abominacja. Nie! Gorylu, nie odchodź z tego świata! Ten film naprawdę się sprzeda. Box office będzie wyśmienity gorylu. <grystanie> nie wolno się śmiać z goryla, on umiera. Przyszedłem tutaj po śmiech, dlaczego czuję ból? Good ending! Wszyscy pokazali kciuk w górę. <grystanie> Goryl odejdzie szczęśliwy. Słuchajcie, zakończenie jest smutne, więc może je odpuścimy. Chciałbym, żeby skończyło się na tym kafelku. Skończyło się w dobry sposób. Goryl jest szczęśliwy, bo wszyscy pokazali kciuk w górę. Ale jestem autentycznie w szoku, że ludzie tą dziwną kupo-serię, która się aktualnie dzieje na kanale, traktują na tyle serio, że wpłacają tysiące złotych na zbiórki, rysują dedykowane komiksy. Jezu! Może to był klucz do całego tego kanału, po prostu wystarczyło się od początku nie starać. No to jest zabawne, dlatego że zauważyłem, że pod filmami pojawia się strasznie dużo komentarzy od osób, które pamiętam, że były tutaj 4 czy 5 lat temu. Ja pamiętam Wasze niki, bo wtedy Was nie było dużo, albo jak nie pamiętam nawet ników, bo ktoś zmienił, to jest ten badge, subskrybuje od 4 czy 5 lat. Gdzie Wy byliście przez te wszystkie lata? Czy Wy po prostu czekaliście na powrót shitpostu robionego w pęcie? Zastanawiam się na tym etapie, czy nie zrobić jednego materiału, na którym przeglądałbym kontent, który tworzyłem w tamtych latach, tylko. O Jezu, trzeba ciężko mi się teraz przyznać, że robiłem animację w pęcie i ludzie to oglądali. To było na tym samym kanale, co e, dyskusję z telewizją rządową. Od filmu o pszczołach narysowanych w pęcie do wystąpienia w TVP. E, super. Fenomenalna droga, proszę państwa. Stałem jeszcze trochę innych rzeczy. Słuchajcie, kot pierdzi na lekcji matematyki. Tutaj nawet pobrałem to zdjęcie, żeby zobaczyć, że to nie jest skam. I na tej tablicy naprawdę jest rysunek pierdzącego kota pierdziucha. Czy mogę na tym etapie powiedzieć, że moje filmy nie tyle co puszczają, ale analizują w szkołach reżyser życia? Amator! Słuchaj serku, dopóki Twoich filmów nie potraktuję jako poważnej teorii naukowej, wiesz, nie Twoja liga bycia puszczanym w szkołach. Dostaliśmy też emotkę na serwerze Discordowym kota pierciucha od naszej artystki Froggy Mlem To jest kurde śliczne. I od Skate Boya Albo ewentualnie Skat 3 Boya, co nie brzmi specjalnie dobrze No ale dobra. Dobrze. Taka oto smutna ilustracja typu fanart Ale ten goryl odchodzi szczęśliwy Mamy też od szatańskiej porcelanki, fanart O mój Boże, jaka abominacja. Jest narysowane bardzo ładnie Ale boję się tego. Wiesz co, dopiero zacząłem grać w Elden Ring Więc nie spotkałem jeszcze tego bossa, ale jest absolutnie przerażający To jest ten sekretny boss, o którym Miyazaki nie chciał żebyśmy się dowiedzieli. No ale dobra, miałem tutaj analizować wasze sny. Hejko Hejko pisze. Od snów! Kiedyś mi się śniło, że ogarnąłem się, że jestem w śnie. I zamiast iść, nie wiem, być bogatym, czy robić inne fajne rzeczy, po prostu obrabowałem żabkę. Możesz być kim chcesz. Zostałeś kurwa złodziejem żabki. A teraz wyobraź sobie, że ten świadomy sen był tak niesamowicie realistyczny, że nawet nie pamiętasz momentu przebudzenia. Michał Wstawaj! Ta żabka naprawdę została okradziona. Twoi rodzice cię szukają. Musisz w końcu wyjść z domu znajomych. Ech, wyobraźcie sobie, że gość naprawdę ma na imię Michał i zrobiłem mu teraz mindfuck życia. Nie no, twój sen wygrał. Ja ostatnio się obudziłam z takim mindfakiem, bo śniło mi się, że bierzesz ślub z Pawłem. Nie wiem, czy to akurat jest powód do mindfucku, w sensie dużo ludzi traktuje to jako kanon. I zaprosiłeś widzów. W dodatku tego ślubu udzielał wam gargamel vlog, a waszym świadkiem był Indigo Paw. I nie wiem, Takiego powodu był tam również gimper i reżyser życia, który swoją drogą nagrywał właśnie ślub do paradokumentu o osobach homoseksualnych. <gry> Dobra, reżyser życia nagrywał na ślub do paradokumentu o osobach homoseksualnych. Dostał w łeb od gargamela. Gimpert Gimper tak naprawdę nie wiem co tam robił Kojarzę tylko, że zbierał informacje do filmu I potem przyszedł Require Naprawdę nie wiem jak go wymówić I montował to w parku, w którym był ślub Z czego montażysta wspominał coś, że kiedyś to batony były jakieś lepsze <gimperta> Ale w sumie to jak na każdym filmie jak mam być szczera, to spisywałam sobie ten sen na ładpadzie w nieopublikowanych fanfiku z anime, bo to był jakiś kosmos. A, no i na ślubie byli jacyś przedstawiciele Letyshops i jeden się nazywał Henry, a drugi Alex. Słuchajcie, po tak długim czasie współpracy, my się naprawdę z tymi pracownikami jako tako znamy, do stopnia, że dostałem od nich nawet prezent na święta prywatny z 21-letnią butelkę whisky, więc prawdopodobnie mogłem ją sprzedać i kupić sobie mieszkanie. Nie mówię, że tego nie zrobiłem, więc to akurat się może wydawać. Wydarzyć. Pozdrawiam serdecznie, jesteście cudownymi ludźmi I oni wam składali życzenia i mówili, że w ramach prezentu będziecie mogli zrobić co chcecie na sponsorowanych odcinkach Dosłownie tak działa kanał Wydatne Chłopaki To jest niesamowite, że naprawdę mamy tam sponsoring, ja się jaram To tak przełamuje tabu, że trzeba koniecznie robić najbardziej grzeczny content na świecie, żeby ktoś był w stanie się na tym lokować Nieprawda, po prostu musicie być ładni Dziwne to było, chyba za dużo oglądam YouTube, ale od czasu do czasu mam takie zwalone sny z ikonami. Nie wiem, kto w tym gronie jest ikoną. Może reżyser życia, bo jego ja puszczałem w szkołach, ale cała reszta. I z dziewczynami z anime. muszę przestać być simpem W każdym razie nie bierz tego do siebie, po prostu mój umysł jest jakiś powalony Nie no, to jest fenomenalny komentarz Bardzo chciałbym zobaczyć komiks na podstawie tego Chuj, czy możecie zrobić film animowany na podstawie tego? A na podstawie tego filmu animowanego, czy możecie zebrać aktorów? Nie wiem, studio Darwin na przykład Mogłoby zrobić na przykład adaptację, live action tego filmu animowanego I potem na podstawie tego zrobimy jeszcze anime, wypuścimy mangę I kierowcy autobusów tego tego świata wstaną i będą klaskać. Miałam ostatnio nie dość dawno sens Attack on Titan. Tylko, że jak pierwszy raz spotkali Tytana, to on miał głowę Makłowicza. Wiecie, na czym polega poświęcenie? Szybciej i ładniej zrobiłbym to w Photoshopie, ale ja po prostu wiem, że uwielbiacie ten gówniany vibe. Proszę bardzo, zrobiłem fanart twojego snu. Mi się śniło, że razem ze znajomymi spaliśmy w jakimś wielkim domu, był zbudowany w stylu tych schodów ze Squid Game i nagle poczułam, że coś wchodzi mi do tyłka. Okazało się, że to był smoczek, i zaszłam w ciążę. Oczywiście, dziecko miało być wybrańcem. HBO, jeżeli jeszcze nie nagraliście tego Preguella Greotron. Musicie. Musicie to wykorzystać. Po prostu okazja jedna na całe życie. Ja dawno temu miałam 9 lat. Miałam sen, że gigantyczne ślimaki bez skorupy opanowywały świat. Zjadały całe moje miasto oraz ludzi, a na niebie pojawiały się latające krakeny. Później byłam na placu zabaw i gigantyczne czerwone mrówki chciały mnie pożreć, więc skakałam po głowie. Od tamtej pory mam tramę. ps. Nie ufajcie ślimakom. Twoją życiową misją w tym momencie powinno być zwalczanie ślimaków cyrkiel pogromczynia ślimaków. Ewentualnie, skoro były to ślimaki bez skorupy, musisz odnajdywać opuszczone skorupki, a następnie wkładać na ślimaki bez skorupek. W ten sposób będą good ślimakami. Mi się ostatnio śniło, że pojechałam z ojcem na wycieczkę rowerową do lasu kabackiego i jak zeszłam z roweru, to ugryzł mnie wąż, a mój stary na niego skoczył, przygniótł go swym piwnym brzucholem i tak mocno odbił się od ziemi, że poleciał do góry. Słuchajcie, facet, żeby był w stanie obronić dom przed kobietą, przepraszam, żeby był w stanie obronić dom i kobietę, musi mieć po prostu brzuch piwny. Im większy brzuch piwny, tym większa szansa, że może go wciągnąć. I wypuścić absolutnie nokautując rywala. A pamiętam jakby było to wczoraj. Sen rozpoczynał się nagłą pobudką, spowodowaną wyrwaniem ściany bloku przeze mnie zamieszkanego z za wielkiej wyrwy zjawiła się ogromna potężna, mechaniczno holograficzno karaluchowa ośmiornica wywołująca huragany. Jak już skoczyłem z czwartego piętra i począłem uciekać z rąk przerażającego kataklizmu. Zjawili się żołnierze z laserowymi pistoletami, na których Czele stał sam i to się na nazywa szkalowanie i dlatego właśnie nie możemy mieć pięknych rzeczy w tym kraju. Słuchajcie ja oczywiście jako administrator mojego kanału mam możliwość pozyskania wszystkich twoich danych osobowych. Słuchajcie Ordo Juris opublikował ostatnio stronę gdzie można zgłosić przypadki takich zachowań także ja w tym momencie klikam zgłoś zniesławienie. Do naruszenia doszło wpis z portali społecznościowych. Rodzaj naruszenia znieważanie JP2 i przykro mi w tym momencie musisz się pogodzić z tym że następnych 10 lat spędzić za kratkami. Albo zapłacić 100 złotych grzywni Dziennik snów to najlepsza rzecz jaką można prowadzić I tutaj mamy chyba trzy twoje wpisy Także Akumik, 20, 11, 20 Śniło mi się, że byłam w Hogwarcie I oglądałam w telewizji Harry Potter I Kamień Filozoficzny Zastanawiając się dlaczego jest tam telewizor I czemu tam jestem Później poszedłem na zajęcia profesora Binza Który w połowie stwierdził, że mam wyjebane i sobie wyszedł Po lekcjach stwierdziłem, że to miejsce nie dla mnie I poszedłem na prom i popłynąłem na chatę Kapitanem statku był Robert Makłowicz Dlaczego wszyscy ślicie o Makłowiczu? To się nazywa mokry sen i to jest niemoralne I opowiadał mi ciekawe historie, których już nie pamiętam Jedyna mądrość, jaka zapadła mi w pamięć To w życiu chodzi o to, aby iść do przodu, a nie do tyłu Przemek Zapisałem to w komentarzach ze snów, nie wiem dlaczego Jak tłumaczyłeś o tym, jak kot pierdzi i pies srał Myślałem, że to mapa polityczna, ale owszem Oś X, oś Y Tutaj masz Kocie pierdy należą się nam wszystkim Tutaj masz Niech se... Pierdzą, o ile mogę to kupić. Tutaj masz kocham anime UW. Tutaj masz ludzie, którzy skancelują mnie na Twitterze, jak z nich zażartuję. A na samym środku masz jeszcze specjalne miejsce, należy podjąć dialog o Pierdzeniu, to jest jedyny poprawny kompas polityczny. Mua! Nieźle trafiłeś z tymi snami, bo wczoraj śniło mi się jak realistycznie pierdzące koty, ale takie premium, bo miały. Mówiły coś, o żonie Mówiły coś o żonie Kurskiego, że sypia z kimś i mają taśmy. A to po prostu zamaskowany Elon Musk. Czy możecie nie dzielić się takimi snami? Naprawdę nie chciałbym, żeby następny program TVP, w którym się pojawię, mówił o pierdzących kotach. Mój sens przed około miesiąca. Przychodziłam koło biedronki i tam był strasznie duży tłum ludzi. Podeszłam tam i zauważyłam lekarnuma. Zapytałam się go, czy da mi autograf. Dlaczego w takiej ilości tych snów pojawiam się ja albo pojawia się Paweł? To jest trochę niepokojące dowiedzieć się o czymś takim. Nie ma czasu i powiem mi kiedy będzie miał. I ja taka trochę smutna poszłam dalej ulicą i obudziłam się w swoim pokoju, ale to nadal był sen. Wyszłam z pokoju i jak byłam w salonie, to tam znów siedział lekarnum. Więc do niego podeszłam i znów zapytałam o autograf, ale on powiedział, że przyszedł tu, by mi powiedzieć, że nie ma teraz czasu. Przyniosłam się do jakiejś dziwnej zagrody, gdzie siedziałam z jakimiś psami i te psy. Kazała mi zjeść psię karmę, to zjadłam i znów w śnie obudziłam się w dosyć małej białej celi. Zamiast drzwi były lasery, a ja byłam ubrana w jakąś długą białą suknię i miałam obrożę z numerem na szyi. Przyszła moja przyjaciółka jako lekarz, otworzyła mi cele, zabrała mnie do sali katechetycznej, wyglądającej jak ta z mojej szkoły. Nagle podłoga na korytarzu się otworzyła i pod tym były jakieś duże zwierzęta, mutanty w klatkach. I wtedy się obudziłam już tak naprawdę. Co jest z Wami nie tak? Opatrzcie, patrzcie wszyscy, słuchajcie. Metal, zweryfikowany kanał, pisze. Odnośnie snów, kiedyś mi się śniło, że ogronałem, że jestem w śnie, i zamiast iść, nie wiem, być bogatym czy robić inne fajne rzeczy, po prostu obrabowałem żabkę. I teraz ja mam pytanie czy szanowny pan metal po prostu skopiował najpopularniejszy komentarz pod filmem i liczę, że mu się to upiecze, bo ma dużo subskrypcji na kanale. Czy to jest jakaś pasta i ja nie wiem teraz na czym polega żart, z którego się wszyscy śmieją. Podejrzewam, że to drugie. Najgorsze jest to, że ja nie przyjrzałem nawet wszystkich komentarzy, które sobie zapisałem, a tych komentarzy ogółem tam był, no w tym momencie już ponad tysiąc. Także to jest chyba moment, żeby w naszym codziennym daily wykształciła się miniseria. Raz na jakiś czas będę czytał wasze sny. Możecie je postować, możecie pod tym filmem też zapostować. Będę już miał bazę na następnych 30 lat. Dziękuję wszystkim za oglądanie kolejnego codziennego odcinka. Jutro powinno wyjść oglądanie Studio Jajo. A jako, że nie mam specjalnie okazji, żeby to powiedzieć na streamie, to w razie czego dla ludzi, którzy oglądają moje streamy i wiedzą o co chodzi, kubek z Rakun się pojawił. 100 egzemplarzy. Jest dużo taniej niż zakładałem, że będzie. Ale jako, że w tym przypadku no nie dzielę się z Pawłem, no po wyprzedaniu tej serii podzielę się za to z jakąś fajną zbiórką charytatywną, więc zachęcam jak ktoś i tak chciał. Do druków nie będzie, mocno Limitka, ale możliwe, że pojawią się jeszcze z nowe koszulki. Generalnie, im szybciej wykupicie rakuna, tym szybciej będę miał pretekst, żeby zrobić kota pierodziucha. Także co, do zobaczenia jutro. Jak zwykle mam nadzieję, że uśmieszki się pojawiły, miłych snów, albo jak wstaliście i oglądacie sobie do śniadanka czy obiadu, kuźwa smacznego!